Napływają łzy do oczu. Znajduję w sobie ślad, którego imię powiedział: idź, nie grzesz więcej. Wstaję ociężały, podnoszę się, w myślach odchodzę, idąc za nim w oddaleniu, żeby jednak nie stracić z oczu i myśli. Mówię, mnie grzesznemu bądź przewodnikiem. Wiem, chociaż nie słyszy, po moich śladach cicho krocz. Wtedy z oddalenia widzę wywyższenie. Mówię, po trzykroć nie jestem godzien. Ale to lęk. Rzeknij tylko słowo, a będzie zbawiona dusza moja. Mówi cicho. Jest wielu podobnych. Każde słowo ważę. Dobrze wiesz o tym. Przywołuję rozum, pamięć, czas. Jest noc przed świtaniem. O trzykroć się zapieram. Nie. Łzy ścieram i wsiąkają w materię wszechświata. Jeszcze raz płaczę i krzyczę. Wzywam pomocy Twojego imienia. Rozstrzygnięcie jest bliskie.